Zadanie. Romek zjadł 10% tortu, zaś Tomek 20% pozostałej ilości. Oblicz, ile zjadł każdy z nich, jeśli na tacy zostało 360 gram. Przez x oznaczmy początkową ilość tortu, czyli jest to nasza masa tortu. Co dzieje się w zadaniu? Rozpiszemy to w tabelce. Tutaj mamy Romka, tutaj mamy Tomka, tutaj będziemy mieć kolumnę ile zjadł Romek, ile Tomek, a tutaj co zostało na tacy po tym, jak Romek odkroił swoją część, a następnie jak podszedł do stołu Tomek i odkroił swoją część. Zatem zastanówmy się. Romek zjadł 10% tortu, czyli zjadł 10% z x, czyli 1/10 x zjadł. Tort to jest 1x, a Romek zjadł 1/10, to ile zostało na tacy? Od 1x odjąć 1/10, to wyjdą nam 9/10 x. Teraz do stołu podchodzi Tomek. I on zje 20% tego, co zostało. A ile zostało? 0,9x. Więc musimy pomnożyć 20% z tego, co zostało. 20% to są 2 dziesiąte razy to, co zostało na tacy. Po wymnożeniu otrzymujemy 18 setnych x. I teraz zauważ, na tacy wcześniej było 0,9x. Podszedł Tomek i odkroił 18 setnych z x. A więc co zostało po odkrojeniu części Romka i Tomka? Od 0,9x należy obliczyć to, co odkroił Tomek. Mamy tutaj wspólne mianowniki, ponieważ 9 dziesiątych zamieniłem na 90 setnych, dodałem 0 w liczniku i w mianowniku. Po odjęciu otrzymuję 72 setnych x. I ta wartość została po tym, jak Tomek i Romek odkroili swoje części. I zauważ, ta wartość jest dana. W zadaniu jest to 360 gram. Czyli możemy ułożyć równanie. 72 setne x równa się 360 gram. W celu obliczenia x mnożę takie równanie przez 172. Rozumiesz? Tak kombinuję, żeby ta liczba nam zniknęła. A kiedy zniknie? Kiedy pomnożę równanie przez odwrotność tej oto liczby. Czyli tutaj widzisz, stówka się skróci po skosie, 72 też, tu i tu się skróci i z lewej strony zostanie sam x. A z prawej strony również tę liczbę trzeba pomnożyć przez ułamek i tu się też dużo skróci. Wyjdzie nam 500. Dlaczego? Zauważ, 360 można skrócić z liczbą 72 na 36. Czyli tutaj skrócimy, wyjdzie nam 2, tutaj skrócimy na 36, wyjdzie nam 10, czyli 10 razy 100 to 1000, 1000 na 2 to 500. <laughs> Zatem otrzymaliśmy wartość tortu, jaka była na początku. Trzeba obliczyć, ile zjadł każdy z nich.
Romek zjadł 1/10 tortu, czyli 1/10 razy 500 to 50 gram. Tomek zjadł 18 setnych z x, czyli 18 setnych razy 500 to jest 90 gram. I możemy już udzielić odpowiedzi. Romek zjadł 50 gram, a Tomek 90 gram tortu.